Serdecznie na webinarium dotyczącym podatkowych aspektów rozliczenia kryptowalut. Ja nazywam się Tomek Rzepa i będę miał przyjemność dla Państwa poprowadzić to dzisiejsze webinarium. Dosłownie króciutko o mnie. Ja od blisko dwudziestu lat zajmuję się doradztwem podatkowym, głównie w sektorze usług finansowych i nowoczesnych technologii, ponieważ kryptowaluty łączą te dwa aspekty, stąd też bardzo przyjemnie mi będzie dzisiaj z tym tematem szerzej Państwa właśnie zapoznać. Myślę, że nasz dzisiejszy temat jest bardzo ważny, ponieważ kryptowaluty w naprawdę bardzo szybkim tempie stają się naszą codzienną rzeczywistością. Nie tylko klienci inwestują coraz częściej w kryptowaluty, a więc coraz częściej możecie się spotkać Państwo jako księgowi z kimś, kto przyjdzie do Państwa prosząc o pomoc w rozliczeniu kryptowalut. No, wpływa na to niewątpliwie to, co obserwujemy, a więc rosnące kursy kryptowalut, wręcz nieraz szaleństwo na tym, na tym tle. Jak spojrzymy sobie przykładowo, że piętnaście lat temu, kiedy dokonywano pierwszej transakcji bitcoinem, za dwie pizze zapłacono dziesięć tysięcy bitcoinów, a dziś bitcoin oscyluje w okolicach osiemdziesięciu tysięcy dolarów, no to to pobudza wyobraźnię, a więc to powoduje, że coraz więcej osób w kryptowaluty chce inwestować.
Co więcej, temat zyskuje na znaczeniu, ponieważ zagadnienie kryptowalut staje się też jednocześnie obok tego takiego szału spekulacyjnego zagadnieniem regulowanym, zagadnieniem, do którego państwa podchodzą w sposób taki uporządkowany. Tworzą się pewne regulacje, na przykład w Polsce prace nad ustawą o kryptoaktywach. Niektóre państwa wręcz tworzą już rezerwy w kryptowalutach, jak na przykład ostatnio uczyniły to Stany Zjednoczone, co też wpływa na to, że kryptowaluty stają się też takim narzędziem nie tylko spekulacji, ale też coraz częściej na przykład zwykłych rozliczeń. Stąd możecie Państwo spotkać klienta, który przyjdzie do Państwa i zapyta o rozliczenie transakcji, gdzie otrzyma wynagrodzenie na przykład w kryptowalutach. No i wreszcie kryptowaluty mają coraz więcej zastosowań w finansowaniu przedsięwzięć, w rozwoju pewnych, pewnych rozwiązań informatycznych, a więc stają się, inaczej mówiąc, coraz bardziej naszą codziennością. Z drugiej strony ten temat myślę, że jest bardzo ważny, ponieważ tak naprawdę niewielu, niewielu wie, jak prawidłowo kryptowaluty podatkowe rozliczyć. I dotyczy to zarówno biur księgowych, gdzie jeszcze nie ma wielu biur zajmujących się tego typu usługami, a więc to dla Państwa jako księgowych jest pewna szansa, żeby się w tym w miarę wcześnie wyspecjalizować, ale też i klienci sami nie wiedzą, jak to robić, pojawia się bardzo dużo błędów. No i być może na szczęście, być może na nieszczęście, jak kryptowaluty rozliczać podatkowo, nie wie też jeszcze administracja skarbowa, więc jest to też pewien obszar takiej ziemi nieodkrytej dla, dla naszej skarbówki. Stąd też bardzo fajnie, że będziemy mieli okazję dzisiaj na ten temat porozmawiać. I w ramach tego dzisiejszego webinarium chciałbym przedstawić Państwu, jak wyglądają podstawowe zasady rozliczenia kryptowalut w, w przepisach podatkowych. Zaczniemy od takiego nakreślenia sobie podstawowych reguł w pewnym skrócie, jak, jak to wygląda, jakie to jest źródło przychodów, co jest przychodem, co jest kosztem podatkowym z tytułu inwestowania w kryptowaluty, kiedy się rozpoznaje te koszty, te przychody i jak wygląda samo rozliczenie, w jakim picie to się robi, kiedy się ten pit składa i tak dalej. Następnie w ramach naszego dzisiejszego spotkania chciałbym, żebyśmy przeszli sobie przez osiem takich zagadnień, które według mnie budzą najwięcej wątpliwości. To jest najczęściej w tym zakresie pojawiają się jakieś pytania albo najczęściej pojawiają się błędy, jeśli chodzi o rozliczenia podatkowe kryptowalut. I to będą takie kwestie jak kryptowaluty a działalność gospodarcza. Czy tutaj są jakieś szczególne zasady i jeśli tak, to jakie?
Po drugie, powiemy sobie o tym, co jest przychodem z kryptowalut, co powinniśmy wykazywać jako przychód i kiedy powinniśmy go wykazywać. Czy tylko sytuację, kiedy sprzedamy przykładowo bitcoina na giełdzie, czy też również inne przypadki mogą wystąpić, kiedy ktoś powinien rozpoznać przychód z tytułu odpłatnego zbycia walut wirtualnych, jak to się dokładnie w przepisach podatkowych nazywa. Trzeci aspekt to będą koszty podatkowe z tytułu inwestowania w kryptowaluty. Co tym kosztem może być, a co tym kosztem nie może być lub co budzi pewne wątpliwości co do możliwości zaliczenia do kosztów podatkowych. Kolejne zagadnienie, również związane z kosztami, dotyczyć będzie momentu rozpoznania kosztów podatkowych z tytułu kryptowalut. To bardzo częsty błąd popełniany przez osoby rozliczające się z tytułu inwestycji z kryptowalut lub przez biura księgowe, że ten moment rozpoznania kosztu nie jest prawidłowo dokonany. I o tym sobie kilka słów powiemy i na przykładzie omówimy. Kwestia pytania piątego dotyczyć będzie ogólnie pojęcia waluty wirtualnej, które funkcjonuje w naszych przepisach podatkowych i tego, co ono obejmuje. Powiemy sobie o takich pojęciach, które się pojawiają na rynku kryptowalut, o różnego rodzaju altcoinach, stablecoinach, tokenach. Pokrótce wyjaśnię, o co chodzi i w ramach tej części zastanowimy się, czy do wszystkich takich instrumentów, w które inwestować mogą nasi klienci, znajdą zastosowanie przepisy podatkowe dotyczące tak zwanych walut wirtualnych, czy też, a jeśli tak, to do jakich, do jakich sytuacji. Pytanie szóste rozliczyć, dotyczyć będzie osoby, która nie tyle odpłatnie zbywa walutę wirtualną, kryptowalutę, co otrzymuje taką walutę, na przykład bitcoiny, jako wynagrodzenie za pewne usługi, pewne czynności. W ramach tej części powiemy sobie o tym, jak taką sytuację należy rozpoznać, zarówno po stronie przychodów, kosztów z tego tytułu. Pytanie siódme dotyczyć będzie kosztów nabycia kryptowaluty przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Dlaczego taka data jest istotna? Dlatego, że od dwa tysiące dziewiętnastego roku zmieniły się zasady opodatkowania kryptowalut i są pewne szczególne przepisy dotyczące kosztów ponoszonych przed tą datą, co może dotyczyć wielu naszych klientów, ponieważ dwa tysiące osiemnasty na przykład rok, no to jest jedna z, ze szczytów wyceny bitcoina historycznych, więc wiele osób właśnie wtedy kupowało na przykład kryptowaluty. I ten rok dwa tysiące dziewiętnasty jest bardzo istotny z perspektywy tego roku, ponieważ coś się istotnego zadzieje z końcem tego roku, co pozbawi klientów możliwości rozpoznania kosztów, jeśli pewnych czynności nie wykonają. I o tym sobie właśnie powiemy w ramach kwestii numer siedem.
Ostatnie, ostatni taki obszar szczególny, który chciałem zaadresować w ramach tego webinarium, dotyczyć będzie dokumentacji. Powiemy sobie tutaj o tym, w jaki sposób klienci mogą udokumentować przychody, koszty z tytułu inwestycji w kryptowaluty, jakie są takie najbezpieczniejsze, najbardziej powszechne dokumenty, które można wykorzystać, jakie one powinny mieć formę, jeśli w ogóle powinny mieć jakąś szczególną formę. No i co robić w sytuacjach nietypowych, kiedy tych dokumentów nie mamy, włącznie z jakimiś takimi naprawdę awaryjnymi sytuacjami, jak na przykład kiedy giełda kryptowalut zniknie z rynku, zbankrutuje i nie mamy dostępu do dokumentacji lub tym podobnych sytuacji. I ostatnim takim merytorycznym elementem webinarium będzie przykład. Opowiemy sobie, pokażemy sobie tak naprawdę, czy przećwiczymy przykładowe rozliczenie podatkowe kryptowalut, wychodząc od wyciągu z giełdy kryptowalut. Powiemy sobie, jak ją, jak taki wyciąg przykładowy czytać, gdzie szukać informacji, a następnie pokażemy, gdzie co wpisać do P I T u trzydzieści osiem, który służy właśnie do rozliczenia z tytułu kryptowalut. Na koniec naszego webinarium będzie oczywiście czas na Państwa pytania. Widzicie Państwo, że jest dostępny czat. Bardzo proszę o zadawanie na nim pytań. Pod koniec webinarium do tych pytań wrócę i jeśli, jeśli tylko czas pozwoli, postaram się na wszystkie z tych pytań <clears throat> na koniec Państwu odpowiedzieć. A zatem zaczynajmy. Zacznijmy od omówienia w takim telegraficznym skrócie, jak w przepisach podatkowych wygląda kwestia rozliczenia odpłatnego zbycia kryptowalut, czy też, mówiąc językiem prawnym, walut wirtualnych, bo tak dokładnie nazywa się bitcoin czy inne kryptowaluty w rozumieniu polskich przepisów podatkowych. Najważniejsze rzeczy, które chciałbym, żeby Państwo zapamiętali, jeśli chodzi o te zasady. To po pierwsze, ta data dwa tysiące dziewiętnasty rok, o której już wspomniałem, to jest data, kiedy do polskich przepisów podatkowych, a więc do ustawy P I T i ustawy C I T, wprowadzono szczegółowe regulacje, które omawiają, w jaki sposób należy opodatkować waluty wirtualne. Waluta wirtualna to jest pojęcie, które zostało jednocześnie zdefiniowane w ustawie o przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy i do tej ustawy nawiązuje definicja podatkowa.